Dzień dobry, witam wszystkich na kanale Obudźcie się w kolejnym podcaście. Moi mili, dzisiaj postanowiłem posłużyć się krótkim fragmentem ze sprawozdania ciała kierowniczego, tego ostatniego, gdzie nowy członek ciała kierowniczego mówił troszeczkę na temat kongresów, na temat szkoleń i posłużył się takim listem, gdzie pewna siostra, no właśnie, może najpierw posłuchajcie, a potem pozwolę sobie na komentarz. Zapraszam.
Just last week, my wife and I received a letter from a sister who will soon be attending the regional convention and the Pioneer Service.
Akurat w ubiegłym tygodniu dostaliśmy z żoną list od siostry, która niedługo weźmie udział w kongresie i w kursie służby pionierskiej.
She wrote,
Napisała: Zwykle piszę do was dopiero po takich wydarzeniach, ale w tym roku postanowiłam zrobić to wcześniej, bo już teraz wiem, jacy będziemy szczęśliwi, poruszeni i jak bardzo wzmocni się nasza wiara.
I usually wait to write to you until after these events. This year I did not want to delay in letting you know how happy, how excited, how moved, and blessed I know we will be after each of these special.
Skąd wiem, że tak będzie, że dostaniemy to, czego potrzebujemy?
How do I know it will be perfect? We need at each event?
Bo zawsze właśnie tak było.
God track.
Ręka Jehowy nie jest za krótka.
Jehovah's not short.
Nigdy nie byłam rozczarowana, nie myślałam, czekałam na coś innego.
Not once have we been disappointed thinking, I wish for something else.
Dziękuję.
What expression
Niesamowite, jaka silna wiara. Na pewno cieszy się z tego nasz niebiański Ojciec Jehowa i jego Syn, głowa zboru chrześcijańskiego.
certainly pleases our Heavenly Father Jehovah and to his Son, the head of
No tak. Ja oczywiście w żaden sposób nie chcę negować, że program, który przygotowuje tak zwany niewolnik, komuś się podoba. Ok? Uważam, że często podoba się on ludziom dlatego, że są zauroczeni. Wiecie, tak to trochę czasem bywa. Jeśli ktoś się w kimś zakocha, to nie dostrzega jego wad. A jeśli trafi na osobę, która jest toksyczna, to ona nie pozwala, żeby te zauroczenie niejako minęło. To znaczy ono mija po czasie, ale ta osoba jest w oczach tej zakochanej tak cudowna, tak doskonała, tak zmanipulowana, że wielu rzeczy nie dostrzega, nawet tego, że jest krzywdzona. I do czego tutaj zmierzam? Zobaczcie, że ta siostra, która napisała list do tego członka ciała kierowniczego i do żony, ona zanim jeszcze w ogóle usłyszała, co będzie na tym kursie czy na tym zgromadzeniu, ona już jest zachwycona, bo na pewno będzie fajnie.
To jest dla mnie pewien rodzaj niewiary, jak opisał to ten człowiek. Ja mówię o swojej opinii. Jeszcze raz powtórzę, jeśli ktoś będący świadkiem teraz tego słucha i mówi, że o chłopie, ty nie masz wiary, bo nam się to podoba, fajnie, że wam się podoba, a mi się nie podoba. To jest moja opinia. Dla mnie to jest pewien rodzaj po prostu manipulacji, albo raczej oznaka bycia zmanipulowanym, ponieważ nawet według Biblii, pierwszy Jana na przykład 4 rozdział, czy przykład Berejczyków pokazuje, że powinniśmy badać wszelkie wypowiedzi, sprawdzać, czy tak się rzeczy mają, bo wyszło wielu fałszywych proroków i tak dalej. Powinniśmy badać wszystko, nawet to, co rzekomo jest natchnione, powinniśmy badać. Więc takie podejście takim lekko duchem, że na pewno będzie super i wszystko super się strawi, wszystko będę jadł, co na tym zgromadzeniu mi podadzą, mam tu na myśli tę strawę duchową, jest takim nonszalanckim podejściem i czymś, co wcale nie świadczy o dojrzałości, z mojej perspektywy. No bo powiedzmy sobie wprost. Tak, bądźcie szczerzy, nawet świadkowie, jeśli tego słuchacie. Czy wszystko, co do tej pory słyszeliście na zgromadzeniach, na kursach, na broadcastingach, czy to, co przeczytaliście w literaturze, wszystko to było zachwycające dla was? Już teraz się nie czepiajmy tego, co jest tak zwanym starym światłem, chociaż na przykład 4 lata temu było nowym światłem. Zostawmy to. Ale czy naprawdę wszystko zasługuje na taką recenzję, że cóż za wspaniały pokarm duchowy, zobaczcie, jak Jehowa o nas dba i jak dostarcza nam wszystkiego, czego potrzebujemy. Naprawdę? Ja tutaj tego nie neguję, bo Bóg zadbał o to, żebyśmy mieli to, czego potrzebujemy, ponieważ wysłał swojego Syna, który pokazał nam, jak mamy żyć, jak postępować, jak się zachowywać, jakie mieć stosunki z innymi, żeby nasze jarzmo było przyjemne, a brzemię lekkie, tak jak w przypadku Pana Jezusa. I to, co jest spisane, służy naszemu pożytkowi według Rzymian 15:4, jeśli dobrze pamiętam. Że wszystko, co zostało napisane, zostało spisane dla naszego pouczenia. I mamy pociechę z pism i mamy nadzieję. Bóg o to zadbał. Oczywiście z mojej perspektywy należą się mu za to podziękowania. Ale jeśli chodzi o pokarm wytwarzany Przez niewolnika, no to już ja nie jestem w stanie tego powiedzieć. I teraz proszę was o szczerość. Kto z was, będąc na zgromadzeniu, po przerwie, załóżmy, nie wiem, obiadowej, wiecie, jak od 9:30 zaczynało się zgromadzenie przeważnie, no to było tam 3 godziny mielenia, potem była przerwa i wracaliśmy. Kto nie przysypiał na żadnym punkcie na zgromadzeniu? Kto z was, oglądając jakiś broadcasting, być może w szerszym gronie, nie czuł się zażenowany, słuchając jakiejś piosenki? Nigdy się nie czuliście? Wszystkie wam się podobały? Dobrze, wystawię na próbę taką tezę. Posłuchajcie na przykład tego.
Skarbie mój, tak bardzo kocham Cię. Z Tobą chcę być już na zawsze. Tak dobrze mi z Tobą być i razem dla Boga żyć. Codziennie czuję, że bardziej kocham Cię, tak kocham Cię. Tak dobrze mi z Tobą być i razem dla Boga żyć. Codziennie czuję, że bardziej kocham Cię, tak kocham Cię. Tak kocham Cię. Codziennie.
No, także tego. <laughs> Oczywiście o gustach się nie dyskutuje. Natomiast moja opinia jest taka, że gdybym słuchał tego na przykład dzisiaj, tak? Dałbym się zaprosić na broadcasting i w gronie 10 ludzi słuchałbym takiej piosenki, no to myślę, żebym został wykluczony albo nazajutrz miałbym komitet, bo miałbym z tego, no tak bym się śmiał, że na pewno wszyscy byliby zgorszeni. To jestem pewny.
No więc co chciałem powiedzieć? To była taka wtrątka, żeby was rozluźnić. Natomiast teraz przejdziemy do podniesienia ciśnienia. Czy wszyscy pionierzy, wszyscy słudzy jacyś tam pełnoczasowi, wszyscy, nie wiem, nie głosiciele, starsi, słudzy pomocniczy, wiecie, którzy z takich kursów generalnie przez organizacje organizowanych mogą korzystać, to są wszyscy ludzie tacy nawiedzeni, tacy, którzy mają klapki na oczach i obojętnie co się im nie poda, to będą mówili, że jest super i fajnie. Wiecie, to tak jakby, nie wiem, suchy chleb wam podali w restauracji, ale z racji tego, że ktoś wam powiedział, że ta restauracja jest najlepsza, to wy na ten suchy chleb patrzycie i mówicie, nie no, takiego suchego chleba to ja nie jadłem. Oni nawet suchy chleb tak potrafią podać, dobry, co? I się tak nawzajem, tak się no pierzecie sobie banie, mówiąc krótko. I tak to często wygląda z tym pokarmem duchowym. Wywiad wcale nie był ciekawy, strażnica wcale nie była ciekawa, program wcale nie był ciekawy, a jeden drugiego po prostu naganie na zasadzie, ale fajny program duchowy, co? No tak, Bóg o nas dba, super, no niesamowite, niesamowite. Trochę tak to przypomina. Taka gadka przypomina właśnie takie zachowanie. No ale pytanie, czy wszyscy tak mają? Nie wszyscy. Tylko nikt o tym głośno nie mówi. Bo jeśli zaczniesz głośno o tym mówić, że na przykład byś powiedział, no to strażnica jak strażnica, nic specjalnego. I ale by było. Jak ty tak możesz powiedzieć? Nie no, wiesz co, może powinieneś naprawdę popracować nad swoim usposobieniem duchowym, bo nie okazujesz docenienia braciom, którzy, i teraz w cudzysłowie, podali ci ten suchy chleb. Tak to wygląda. Ale pokażę wam drugą stronę medalu, że nie wszyscy pionierzy tak zapatrują się na te szkolenia. Jedna z subskrybentek napisała pod jednym moim podcastem taki komentarz. Posłuchajcie. Ja byłam tylko na kursie służby pionierskiej. Marzyłam o tym, że po latach pójdę na niego kolejny raz. To taka nagroda dla pioniera. Ale w międzyczasie przestałam nim być. Aha, czyli była pionierem, przestała nim być i teraz znowu jest i jedzie na kurs. Okej. Na kurs pojechałam z siostrą ze zboru, na którego terenie wtedy byłam. Przyjechał po nas jej mąż. Przyjechał już po tym kursie je odebrać. Nie pamiętam dokładnie, ale wydaje mi się, że około godziny wracaliśmy i obie przez całą drogę nie odezwałyśmy się ani słowem. Potem dowiedziałem się, że mąż tej siostry miał uczucie, jakby auto płynęło w powietrzu. Czuł bardzo duchową atmosferę. <laughs> A ja czułam się trochę jak zużyty kondom.
Bo na kursie jednego razu byliśmy nikim, bo pionier ma się nie wywyższać, ma braci stawiać wyżej siebie, każdy człowiek na terenie, który nie usłyszy dobrej nowiny albo nie przyjmie strażnicy, będzie dla mnie obciążeniem przed Bogiem, bo sam Bóg go zabije, a jego krwi będzie domagać się z mojej ręki. Z drugiej strony było sporo korporacyjnej gadki motywacyjnej typu wy jesteście solą zboru, prawą ręką Jehowy, wyjątkowi, to za waszym pośrednictwem Jehowa trzęsie narodami, by wydobyć z nich kosztowności. To wy, w myśl tytułu podręcznika, jesteście źródłem światła. Musicie wymagać od siebie bycia doskonałym. Tak w cudzysłowie oczywiście. Bo cały zbór na was patrzy. Macie być wsparciem dla starszych, motywować braci, a zarazem w myśl tego, że mucącemu wołowi nie zawiążesz pyska, mamy prawo oczekiwać, że bracia będą nas wspierać jedzeniem, odzieżą czy datkami. Nie organizacja, na której rzecz się pracuje, tylko zwykli bracia będą nas wspierać. Pracowałam do niedawna w korpo. Tam są identyczne szkolenia. Będąc na menadżerskim szkoleniu poczułam się jak na kursie w organizacji. Z tą różnicą, że w korpo poszłam na kurs, bo dostałam awans i dodatek do wypłaty, a w organizacji samo pójście na kurs jest nagrodą. A lud się cieszy i traktuje to jako dar. Okej, a dalsza część komentarza dotyczy już po prostu podcastu, pod którym się to zamieści, pod którym ta osoba to zamieściła. Tak więc widzimy drugą stronę medalu, że w momencie, kiedy ludzie już się nie boją mówić o tym, jak ten pokarm wygląda, jak te kursy wyglądają, no to się okazuje, że wcale nie jest aż tak kolorowo, jak się to opisuje. Znowu, jeśli jesteś świadkiem, podać ci przykład? Dlaczego tak wielu braci wtedy, kiedy było Zoom, po jakimś czasie zaczęło wyłączać kamerki? Dlaczego tak wielu braci przestało w ogóle uczęszczać na zebrania i do dzisiaj na salę nie wróciło? Ponieważ, nie zaczyna się od ponieważ. Stało się tak, ponieważ <laughs> wielu braci skupiło się tylko na tym właśnie pokarmie, na tym głosie z monitora i doszło do wniosku, że to nie jest wcale nic specjalnego. Bo w momencie, kiedy przychodzisz na salę, gra fajna muzyczka, są uśmiechnięci bracia, mężczyźni w garniturach, ładnie ubrane kobiety zazwyczaj, wszyscy są uśmiechnięci, no to ta energia na samej sali jest w porządku, uważam, tak, żeby się tam czuć normalnie. Oczywiście, kiedy sami jesteśmy uśmiechnięci, nie robimy tego na siłę i tak dalej, to wtedy jest okej.
I wtedy co? Dobra, już zaczyna się zebranie, po zebraniu pogadamy. No i się siada i się czeka, aż to zebranie minie przeważnie. Wykład jak jest fajny, to jest fajny, chyba że ma jakiś starszy wujek, który czyta z kartki i średnio odmienia w ogóle końcówki i w ogóle ciężko się skupić na tym, co on mówi, no ale dobra, szybko zleci. Za chwilę strażnica, już połowa zebrania. Jeszcze tylko dwa akapity się zgłoszę, ten mój młody też się zgłosi i potem jedziemy na obiad tam i tam. I w niedzielę to zebranie tak leci, bo jest taki czas oczekiwania czegoś po zebraniu. I tobie się wydaje, że jest fajnie. Nie? Lub sama atmosfera no nie jest zła. I nie skupiasz się na tym pokarmie tak, jak powinieneś, choćbyś chciał, no bo tak mózg działa, no i tyle. I w momencie, kiedy to wszystko zabrano ludziom i się okazało, że nie ma tej fajnej muzyczki, nie ma tych braci, jednak człowiek w monitorze to nie to samo, co człowiek 30-50 centymetrów ode mnie, z którym mogę porozmawiać. Okazuje się, że sam pokarm jest bardzo przeciętny. Kolejne zebranie, patrzysz, przecież to ostatnio było. Patrzysz, kolejne zebranie, znowu odgrzewanie kotleta. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I ludzie zaczęli się po prostu wysypywać. Z mojej perspektywy dobrze oraz w ogóle mnie to nie dziwi. Do czego zmierzam w całym tym podcaście? Zmierzam do tego, że ja nie mam zamiaru na siłę, na przykład komuś, kogo znam, przychodzić i mówić, ta zupa, co ją jesz, to jest za słona. Nie będę mu pluł do tej zupy, bo jak mu smakuje, to niech je, tak? Ale jeśli znam restaurację, która za te same pieniądze oferuje dużo lepsze jedzenie, no to mogę je pokazać. Na tej zasadzie, że powiem, skosztuj tylko sobie, a potem wróć sobie do tej swojej słonej zupy. Na tym to polega, z mojej perspektywy, to co ja robię. I uważam, że jeśli osoba wierząca skupi się właśnie na osobie Pana Jezusa, na tym, żeby nie tylko siedzieć z Biblią <laughs> z nosem w Biblii i przegrzebywać zakamarki i w ogóle szukać nie wiadomo czego, a jeśli skupi się na życiu w taki sposób jak Pan Jezus, no to się okaże, że to jest jednak najlepszy kucharz, jakiego możemy sobie wyobrazić.
A nie tam ludzie, którzy powinni w cudzysłowie kelnerować i podawać jedynie ten pokarm, który on już stworzył, tak? A oni po prostu zaczęli kucharzyć po swojemu, podawać ludziom jakieś inne wytyczne. Jak chcesz być pionierem, to zrób 15 godzin, to wiesz, jak jest promocja, potem 30 godzin. Jak chcesz się cieszyć Bożym uznaniem, to musisz robić to, to, to i tamto. I zaczęli na ludzi po prostu nakładać jakieś ciężary. I ja o tym dlatego mówię, że dzisiaj mi jest o wiele, wiele lżej. I życzyłbym sobie, żeby jak najwięcej osób też tak miało. Po prostu. Bardzo dziękuję wszystkim za wysłuchanie. Życzę Wam udanego weekendu. Dziękuję za wsparcie, za lajki, za komentarze, moi mili, za subskrypcje. Patronom za wsparcie finansowe. No i cóż. Dziękuję za wszystko. Życzę Wam udanego weekendu. Trzymajcie się. Cześć.